Kurczę. U babci jestem? Znowu jestem u babci? Rodzice mnie nie wysyłali, ale no jak już muszę, to pójdę, no nie? Już pójdę do babki. Tu ciasteczka, wezmę sobie ciasteczko. Ile co jest? O Jezus, babka. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Jezus, Uciekam. Nie. Męczy się, męczy się. Uciekam. Ona musi jeździć, a ja jestem sprawny, ja sprawny. Nie przerywaj mi. Ja przynajmniej mam sprawne nogi. O, o! Ja przynajmniej sprawne. Co? Co jest? Rodzice mnie wysyłali do babci i ona mi takie fajne ciasteczka robiła. A teraz to co? Teraz to takie kolce? Na kogo to niby? Na mnie? Przecież ja jestem wnuczkiem babci. Babcia mnie kocha przecież, chyba. Przez to, że babcia tu zostawia, to nie wiem, czy mnie kocha. Ale powinna mnie kochać. Tak mi się wydaje. Jakieś druty? To babcia chyba to na szczury. O nie, wpadłem w to, ała, to trochę boli. Dobra. Jeszcze raz. Hopsa. Hopsa, no i babcia jest porobiona. Nie babcia, niech ta babcia, czy niech ta babcia sama w to wpadnie. Ta babcia musi sama w to wpadnąć. O nie, co tu robisz, babciu? Babciu! Babcia ma jakieś lochy? Lochy babcia ma? Ja myślałem, że to jest moja babcia, to jest jakaś. O nie! Mama pomyliła adresy. Babcia mieszka na Pierdziawej, a to jest Pierdziawka. To są inne adresy. Nie. To jest babcia Andrzeja. To jest babcia Andrzeja, no nie. To jest babcia Andrzeja, no nie no. No nie no, babcia Andrzeja. Czekajcie, po idę siku. No, już jestem, ale schody. Schody, schody, schody. A gdzie ja jestem? Co jest? Biorę.
Ej, co jest ze mną nie tak? Czemu nie mam szyi? Dobra. To jest trochę z Among Us. Sus Among Us. Us, us, us. A ja myślałem, że to są. O, co jest? Kuzyn babci! O nie, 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 o nie. Kolejny kuzyn babci. Dawać. O nie. Papa. Kuzyni. To byli moi kuzyni? No chyba tak. To chyba byli moi kuzyni. Babcia! Babcia! Ty jesteś babcia. To ma babcia 60 lat. Nie chodź, babcia, wszędzie. Czy... Niech pani nie chodzi wszędzie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Goni mnie, goni mnie, goni mnie. Dobra. No i mogę uciekać. Jakie ma różowe kapciuszki. Szkoda, że moja takich nie ma. Dobra. Ech. Następnym razem to ja nie jadę do babci. Następnym razem to ja jadę do wujka. Mam nadzieję, że wujek taki nie będzie. Jak wujek taki będzie, to ja nie wytrzymam. Okej. Kokardy. Ej, to jest? On miał rekord. On jaki mają czas? Nie, to są sekundy. 28 sekund musimy pobić. Pobić. Smia? Nie, ale dobra. Pobijemy 28 sekund. Dobra. Hopsa. Hops, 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 hops. Hopsa, sasa. Hops, hops. Nie wiem, jak on taki długi czas to zrobił. Ale nie, dobra. Dobra. Nie pobiję go chyba. Nie, nie, spadłem, wybuchło, nie. Ej, czemu mi dalej nalicza czas? Ej, to jest nie fair. Czemu mi znowu nalicza czas? Ale dobra, przynajmniej mogę od nowa jechać. I nie obudziłem się znowu w łóżku babci. Hopsa, hops, dobra, hopsa. Zaraz. Ej, babcia zawsze tu ciasteczka robiła, a teraz mam tu kokard. No nie, dobra, wam zrobię cięcie, poniesę wam cię. No i słuchajcie, już jestem. W ogóle to zrobiłem bardzo długi czas, ale po prostu było ciężko. Bo już zaraz, ej, zaraz będę w to grać 1000 sekund, nie. Nie, no to są chyba jakieś żarty.
Ej, buczka, dobra. Buczka, buczka. Dobra, idę tu. Ej, buczka. Okej. Teraz idę tutaj. 100 sekund. I już 1000 sekund mam. O, co to za pistolet? Dobra. Dobra. Co to jest? A tak babci? Babcia! A masz! A macie! Masz! Masz, masz, masz. Masz, masz. Masz. O nie. Masz. Masz, masz. O nie. Nie róbcie. Nie. Ja nie chcę. Proszę. Już tak mało zostało. Rozegram to. Wygram. Pyk. No i nie ma. No i wygrałem. A jakie schodki. Ej, wchodzę po tych schodkach. Ej, co jest? Ej, tu jest wygrana. Ej. Zrobiłem to w 974 sekundy. Oj. Patrzcie, co ja tu mogę ustawić. O tak, jest dzień. Ale mogę się też w Barry'ego zamienić. Czemu papier na będziemy? Dobra, jem trochę ciastek. Dobra, sobie mogę na kokardy wejść. Ej, cały czas pierdzę. Ale na razie zakończymy ten odcinek, więc pa pa!